Cześć, przez chwilę nie było mikrofonowego kontentu na tym kanale, co trochę widać po wyświetleniach ostatnich filmów, dlatego dziś wrócimy sobie do tematu, który najwidoczniej kochacie najbardziej i będą to mikrofony. Nie byle jakie mikrofony, bo te bardzo tanie. A dzisiaj właśnie wpadła w moje ręce dość wyjątkowa sztuka, ponieważ jest to krux edis 1000, czyli mikrofon za 150 zł, który tutaj chyba stara się rzucić rękawice Mozosowi MKIT 900 Pro czy MKIT 700 Pro V2, to jest to samo. Także zapraszam Was do recenzji tego mikrofonu. Jeśli chodzi o komplet, w jakim ten mikrofon dociera do kupującego, to naprawdę muszę powiedzieć wow. Ja myślałem, że Mozos MKIT 700 Pro V2 to jest już naprawdę wyżyłowany w stosunku ceny do tego, co dostajemy zestaw. Jednak Krux pokazuje, że da się tą poprzeczkę przesunąć jeszcze dalej i ja się zastanawiam, czy przy takiej zawartości kompletu Krux cokolwiek zarabia na tym mikrofonie. Naprawdę dla mnie to jest niesamowite, ponieważ w opakowaniu znajduje się w zasadzie wszystko. Jest zacisk biurkowy, jest ramy mikrofonowe, jest popfilter siateczkowy, popfilter gąbkowy, oczywiście kabel, jeszcze dodatkowo 5 rzepów, także zestaw jest jak najbardziej kompletny. Te wszystkie rzeczy kupowane osobno pewnie kosztowałyby coś koło stówy. Także przypomnę tylko, że ten zestaw kosztuje 150 zł. I tutaj wypowiadając się pokrótce o poszczególnych elementach tego zestawu, na pewno ramię trzyma poziom, jest to ta lepsza wersja SB35, w sensie tego, co nazywamy SB35. Zacisk biurkowy jest to taka najtańsza wersja, w sensie miałem tych zacisków paręnaście i to jest ten taki typ najgorszy z domocowywanym koszyczkiem na mikrofon z tyłu. Natomiast w zasadzie to nie sprawiał mi on nigdy problemów, także można to sobie przemilczeć, tylko po prostu odnotować ten fakt. Rzepy jak najbardziej na plus. Co do popfiltrów nie mam żadnych zarzutów, te wyglądają na jakieś usprawnione wersje, mówię o tym siateczkowym, to znaczy nie uświadczyłem tutaj na przykład samodzielnego wykręcania mi się popfiltru, co spotkało mnie w jednym jakimś tam starszym Chińczyku. Pod kątem budowy ten mikrofon trochę przypomina Genesis Radium 400, jednak po tym jak go rozkręciłem, okazuje się, że z mikrofonem Genesis niezbyt wiele go łączy w środku, chociaż trudno jest mi powiedzieć, wyglądają zupełnie inaczej, natomiast nie wiem, jaki chip tkwi w Edisie 1000, ponieważ Krux chyba nie jest zbyt chętny do dzielenia się tą informacją i ten został specjalnie zamaskowany. Tak czy inaczej elektronika w Kruxie pokazuje, że okej, jest to tańszy mikrofon, natomiast czy będzie brzmiał odpowiednio dobrze? To już za chwilę. Wróćmy jednak sobie do zewnętrznej obudowy. Mamy tutaj do czynienia z dość standardową konstrukcją. Cała matowa tuba mikrofonu, taki może półmat, z jednej strony nie błyszczy, ale z drugiej strony te odbicia są takie rozproszone, trochę matowe. Tak czy inaczej, na froncie oczywiście znalazło się logo Kruxa, znaczek charakterystyki kardioidalnej również w takiej połyskliwej wersji. No i na górze standardowo siatka, to jest taki standardowy zestaw. Mikrofon Kruxa nie został wyposażony w fizyczny potencjometr do regulacji głośności, co w tej cenie jest jak najbardziej akceptowalne, totalnie nie wymagałbym aż takich rzeczy w takich pieniądzach. Natomiast przekłada się to na to, że głośność mikrofonu będziemy ustawiać z poziomu systemu operacyjnego. I tutaj jedna rzecz zwróciła moją uwagę niekoniecznie jako wada, tylko po prostu jako cecha w tym przypadku.
Że regulacja jest dość mało precyzyjna. Na przykład w przypadku SM900 między czułością 90 a 80, wiadomo, było słychać różnicę, ale ta nie była szczególnie znacząca. W przypadku Kruxa edis 1000 czułość 99 na przykład daje mi przester, czułość 97 albo 96 jest poprawna, a przy czułości 90 to już w ogóle mam niedoeksponowany dźwięk. Także okej, regulacja jest, wydaje mi się, że raczej powinna sprawdzić się u każdego w takim znaczeniu, że mikrofon jest dość głośny, nie ma problemów z tym, żeby doeksponować do minus 6 dB, jednak ta regulacja w zasadzie mogłaby przebiegać w taki sposób, żeby zwiększyć precyzję tych najważniejszych poziomów gainu. I teraz parę słów o charakterystyce tego mikrofonu. I tu oczywiście powtórzę coś, co powtarzam przy każdej recenzji mikrofonu, który wygląda tak jak ten mikrofon. To znaczy, nie należy się zwracać do czubka mikrofonu. Oczywiście są mikrofony, gdzie tak się mówi, ale ten nie jest jednym z nich. Bo widziałem, że dużo osób tak robi, że właśnie w ten sposób ustawiają mikrofon. Słyszycie, jak to brzmi, to nie jest 100% tego mikrofonu. I teraz jak powinno się zwracać? Prostopadle do membrany mikrofonu, czyli po prostu do frontu. I teraz jak front zlokalizować? Tutaj też się trochę zaskoczyłem, ale to wygląda, jakby nic tu nie było, jednak znajduje się tutaj na matowym korpusie mikrofonu takie połyskliwe logo Krux, ono pomoże Wam namierzyć front, a jeśli, nie wiem, ktoś tego nie zauważy, to na tyle znajduje się naklejka. Dobra, także przejdźmy do testu charakterystyki. Raz, dwa, trzy, cztery. Test charakterystyki mikrofonu krux edis 1000. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Mówię do boku mikrofonu. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Mówię do tyłu mikrofonu krux edis 1000. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Ponownie mówię do boku. I znowu mówię do frontu mikrofonu krux edis 1000. Także teraz już wiecie, jak się zwracać do tego mikrofonu. W porównaniu szumowym nie pojawia się SM900. Spoileruję, ma najniższe szumy w zestawieniu, a przy czterech mikrofonach pojawiał się śmietnik na wykresie. Dlatego właśnie na ekranie widzicie zestawienie Kruxa edis 1000, maono au-pm461tr i fifine 669b. Spośród wszystkich testowanych mikrofonów Krux wypadł właściwie najsłabiej. Na niskich tonach odstęp między Kruxem a fifine jest pomijalny i wynosi zaledwie 2 dB. Natomiast do Maono Kruxowi brakuje około 7 dB. Różnice nie są zbyt wielkie, można by powiedzieć, że na niskich tonach szumy stoją na podobnie przyzwoitym poziomie. Spoglądając na wysokie tony, różnica ta pozostaje stała względem odpowiedzi fifine. Natomiast od maono stale się oddala i to na niekorzyść omawianego dziś mikrofonu. Oczywiście w odpowiedzi maono procesor dźwięku wycisza górne pasmo, co przekłada się również na brzmienie, jednakże jest to syntetyczny test szumów. W najwyższej partii częstotliwości Kruxowi udaje się dogonić fifine, jednakże w zasadzie to bez znaczenia, gdyż ma to miejsce na poziomie 20 kHz. Jednak tutaj też na obronę Kruxa szumy we wszystkich trzech omawianych dziś mikrofonach są po prostu przyzwoite, a odstęp wynosi między 7 a 9 dB. Drugim mankamentem Kruxa jest płytkie brzmienie, na które można było narzekać w Mozosie MKIT 900 Pro, podobny charakter z wyraźnymi brakami w niskich tonach, co przekłada się na płytkie brzmienie.
Za chwilę usłyszycie próbkę porównawczą Kruxa edis 1000 i mikrofonu SPC Gear SM900, natomiast w tym przypadku nie będzie podsumowania materiału. Dlaczego? Bo nikt nie ogląda podsumowań testów mikrofonów. Zaraz będzie próbka dźwięku, a ja w tym momencie skorzystam jeszcze z okazji, żeby powiedzieć, że cały ten film został nagrany właśnie z użyciem tego mikrofonu, który znajdował się po prostu pod linią kadru. Także cały film jest taką próbką, natomiast teraz usłyszycie, jak ten będzie brzmiał bez muzyki w tle. W tym momencie mówię do mikrofonu maono au-pm461tr, którego czułość została wyregulowana fizycznym potencjometrem do minus 6 dB. W tym momencie mówię do mikrofonu fifine 669b, który wyeksponowany został w taki sposób, aby dźwięk sięgał minus 6 dB. Tutaj na potencjometrze został ustawiony do połowy, w systemie na czułość 80. Jest to taki mikrofon, gdzie ustawia się czułość trochę tu, trochę tu, więcej oczywiście w recenzji tego mikrofonu. W tym momencie mówię do mikrofonu SPC Gear SM900, którego czułość ustawiona została na 92, tak aby ten został wyeksponowany na minus 6 dB. Mikrofon znajduje się w odległości dłoni ode mnie. W tym momencie mówię do mikrofonu krux edis 1000, którego czułość ustawiona została na 99. Mikrofon znajduje się na odległość dłoni ode mnie. Tak brzmi ten mikrofon. Próbka dźwięku. Próbka dźwięku. Próbka dźwięku. Próbka dźwięku. 13 w Szczebrzeszynie chrząszcz się zaczął tarzać w trzcinie. Wszczęli wrzask szczebrzeszynianie. Cóż to ma być za tarzanie? Wezwać trzeba by lekarza, zamiast brzmieć ten chrząszcz się tarza. Wszak Szczebrzeszyn z tego słynie, że w nim właśnie chrząszcz brzmi w trzcinie. A chrząszcz odrzekł niezmieszany, przyszedł wreszcie czas na zmiany. Drzewie i chrząszcze w trzcinie brzmiały, teraz będą się tarzały. No i przy okazji, jako że to koniec tego filmu, to możecie dać znać w komentarzu, co sądzicie o tych mikrofonach, który waszym zdaniem wypadł najlepiej. Tak jak powiedziałem, sekcja komentarzy pozostaje do waszej dyspozycji.